Siemanko ludziska, co tam u was słychać? I jam jest Nedved i witam was w kolejnym odcinku Castlevania. Napierniczenia we wszystko, co się rusza. Jesteśmy w rozdziale 9, także kontynuujemy naszą przygodę i tak jak poprzednio zapraszałem na wrzosowiska żalu, czytanko.
The stench of death is strong. A witch holds power here, but I sense Gabriel is more than a match for her. The bones of his fellow warriors litter the place, but he seems oblivious to them. Stoic and determined to move forward, he doggedly fights on. He has not slept for days, he rests only briefly. I sometimes hear him talking to her, telling her he loves her, that they will be together again. In the dark, he weeps for her, or perhaps it is for his own lost soul.
No, Gabriel coraz bardziej nam się tutaj zatacza, że tak powiem, na ciemną stronę mocy. No nie brzmi to zachęcająco. I wchodzimy do chatki wiedźmy, z tego co widzę. No, full wypas willa, no kurde. O, i winda pewnie. A, fajnie zrobiona winda. No, chatka wiedźmy musi być samowystarczalna, wiadomo. Mieszka sama, nikt jej nie odwiedza, nic w tym stylu. Jakieś dziwne lagi mam na filmiku, nie wiem, o co chodzi. Pewnie dlatego, że dawno nie nagrywałem. <laughs> Miałem taką małą przerwę w nagrywaniu, ale wiadomo, czasami trzeba odpocząć od nagrywania, żeby zrobić swoje rzeczy. Zobaczymy co... No, bez kitu, jakieś lagi dziwne mam. Już na nas czeka.
Lost your way?
Nie, nie zgubiłem się.
Oh, lost your way? Master told Baba you would come.
Babie?
Who is your master?
The king, of course. The king of the angels.
Uuu, królem aniołów?
Lost your way, then? Baba can help. Baba knows the path.
Drogę? O co chodzi?
Where is it? Where must I go?
Only in the music box can blue rose grow.
Hmm?
Baba wants to be young and pretty again. Bring Baba blue rose. Baba will show you the way to the land of the dead. Baba shrink you small enough to enter the box. <laughs> Inside you must pass the test and bring Baba Rose back.
No dobra.
Baba will be young again. Oh, yes!
Box locked. Scarecrows took keys. Oh, bad scarecrows.
Mhm.
Keys of three. Bring me three, and you will see. Baba glad to set you free. Find keys and bring to Baba.
Okej. Wiedźma jest chyba zdrowo szurnięta.
Two, three keys. Go no further without the keys.
I will get them for you, but you must promise to help me.
Yes, yes, promise I will. Keys first. Go, go!
No słowo wiedźmy to raczej nie powinno za wiele dla ciebie znaczyć, Gabriel. I po drugie, nie chciałbym odmładzać żadnej wiedźmy. To się źle skończy. Nie pamiętam nawet dokładnie, jak to się skończy, bo już nie pamiętam już naprawdę. Tutaj Baba Jaga. <laughs> O tak, stara, dobra, znana Baba Jaga. Już nie pamiętam naprawdę, jak to się skończy. Ta przygoda z Babą Jagą. Od razu sobie weźmiemy kryształ. Tak, ostatnio zapełniłem cały ten, że to powiem, znacznik magii cienia i zdobyłem sobie ulepszenie jedno. No zostało nam tylko jedno, jeśli chodzi o magię cienia. Dwa, jeśli o magię światła i chyba dwa o życie. Nie wiem, czy przypadkiem nie trzy. <clears throat> Przepraszam, muszę sobie odchrząknąć, bo mi coś... Tutaj gardzioł... O nie. Tylko nie to. Przyleciało do kruków. No dzięki za info. Z tego co pamiętam tutaj tak. Z tymi krukami jest pewna zagadka, którą trzeba rozwiązać. Także chwytamy za kółko. I wystraszymy, zobaczymy, gdzie one polecą. Poleciały w tamtą stronę, zaraz zobaczymy, o co chodzi. Najpierw rozwalę jeszcze dynię po drodze. Żeby sobie wziąć O! Kogo my tu mamy? Nasze stare znajome. Nie pamiętam nawet dokładnie, jak one się nazywały. Nie, ważne, ważne, że trzeba rozwalić. Dobra, dostały. O, wszystkie naraz dostały, spoko. Tamten mnie denerwuje tylko. Bo mnie nawala. No, ile razy mam go jeszcze trzepnąć? Dobra, trochę ich tutaj rozwaliłem tymi sztyletami. Co prawda tylko 5 sztyletów mi zostało tylko. No ale najważniejsze mieć spokój. Rozwalę wszystkie. Dobra, pięknie, ładnie. Jak widzicie, kruków nie da się tak po prostu przestraszyć samym waleniem. Trzeba złapać za ten szajs cały, który tutaj jest. A następny koleś, nasz zakonnik, że tak się wyrażę. A następny zwój. No dobra, niech ci będzie. Ale że i tak. Tam się świeci jeszcze jeden, ale najpierw chciałbym nasze kruki tutaj przestraszyć.
Wypadł. Okej. Usiadłby na kolesiu. I się włącza filmik, czyli kolesio żyje. Na 100%. No, mówiłem. Z tego co pamiętam, to jest chyba jeden z trudniejszych przeciwników. To jest coś takiego, jak spotkaliśmy tą maszynerię w zamku. Tą maszynerię Frankensteina, to jest mniej więcej ten sam poziom. Czyli dosyć trudny. O ile nie bardzo trudny, nie wiem, czy taki poziom w ogóle jest. No, ma taki swój ten pasek życia. Od razu zaczniemy z grubej rury. Nie będziemy się tutaj cackać z nim. Od razu z magii cienia. Dobra, tutaj się chroni. O! Unik, pięknie, Gabriel. A, nie jest wcale tak źle. Myślałem, że będzie trochę gorzej. A, dobra, muszę go złapać. Dobra, teraz się skupić na tym, na wyskakujących okienkach. A! Kółko, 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 kółko. Tak. Ja myślałem, że będzie gorzej. Strach na wróble. No, trudność wysoka, no rozmiar, no też duży. Ale ma dosyć dużo podatności. Sztylety, sztylety ogniowe, wróżki magii światła, wodę święconą. No, praktycznie na wszystko oprócz zwykłych wróżek. O, klucz, dzięki. O, łapaj, łapaj, dobra, dzięki. Mamy pierwszy z trzech kluczy, aha, czyli musimy pokonać trzech takich kolesi. No dobra, jak mus to mus. Nie będę się tutaj kłócił. Chciałbym wrócić do miejsca, w którym byłem, żeby zobaczyć, o, tego kolesia. Najpierw się chyba rozejrzę po okolicy, pozbieram wszystkie znajdźki, jakie tu są. Aha, tu jest następny koleś. Dynię porozwalam, bo w nich są sztyleciki i wodę święcone. A sztyleciki trochę zużyłem. Trzeba je tutaj jak najbardziej pozbierać. Mhm. O! A to co? Da się to rozwalić? Nie, okej, to trzeba coś z tym zrobić coś więcej. Nie jestem najdokładniej pewien co. Dobra, ale rozejrzymy się tutaj po okolicy, czy nie ma czegoś więcej. Tego kolesia chciałbym znaleźć, co się świecił. On się chyba gdzieś świecił gdzieś tutaj. O, tutaj się świeci. Dobra. Następny zwój, lol. To już trzeci. Trochę dużo tych zwojów. Ale tutaj chyba tu jeszcze był jeszcze jeden. O, kawałek tego nawet. O, nasz kolega. No właśnie o nim mówiłem, już on na pewno nie będzie miał zwoju. Tylko kryształ magii, to znaczy kryształ życia. Yeah, baby. Doładowanie. A on.
No. Mówiłem, że jeszcze jedno doładowanie. Czyli po jedno doładowanie życia, jedno doładowanie magii cienia i dwa doładowania do magii światła. Tak. Bo tam jeszcze ile mam? Nie wiem nawet. Bym musiał tam... Nie wiem, jak to się sprawdzało nawet. Dobra, rozejrzyjmy się tutaj. Tu mam następny ten. Do straszenia wróbli. Muszę się dobrze rozglądać, czy tutaj nie ma jeszcze jakichś kolesi z zakonników naszych, kolegów. A tam co się dzieje? Wypad. Nie będziecie mi kraść życia. Nawalaj, nawalaj, Gabriel! Ona, to jest dosyć duża lokacja. Jak tak będę się opierniczał, to ten. Będę musiał podzielić odcinek na dwa ten. Na dwa razy. Znaczy tą lokalizację na dwa razy. Interesujące. Dobra, tutaj po lewo nic nie ma, to jest jakaś chatka, puchatka. Nic najdokładniej nie widać. Tutaj leży koń, ale konia nie da się wziąć w żaden sposób, <laughs> ożywić ani dosiąść. No, zresztą jest martwy na pewno, wcale się nie dziwię. Dobra, podładujemy trochę te o. A skoro mamy za dużo tej wody święconej, to mogę od razu użyć, skoro leży. Dobra, uzupełnimy sobie teraz magię cienia. Tu mamy, o, następne to. A, to już mogłem ten. Lol, a tamtego nie? Dziwne. Dobra, wyrwane z korzonkami. Gdzie ja się tu wróciłem? A nie, nigdzie się nie wróciłem praktycznie. Wróciłem się tylko... O, następny koleś, proszę bardzo, ile ich tu jest. Klejnot magii światła. A, jeszcze jeden i będę miał doładowanie. Czyli będę praktycznie na równo ze wszystkimi. Ty możesz więcej wody święconej nosić? Kabum. Od razu w przeciwników, żeby się nie zmarnowało tak na 100%. Dawaj, Gabriel. Dobra. To się wrócę w takim układzie. Dyńka, dawaj dyńkę. Okej, tu mamy nasze wróble. Tu mamy jeszcze coś do zniszczenia. Dobrze. Tutaj jeszcze sztylecik. I to chyba by było na tyle, także zbierzemy się za nasze wróbelki, walerki. A, wypadł. Okej, gdzie teraz polecą? Tam, okej. Aha. Przyleciało nowe stado kruków. I teraz tak, jeżeli uruchomię tych, to co się stanie?
A, wrócą się tu, no dobra. A, dobra, to sprawdzimy w takim układzie teraz tamte. Co najdokładniej będą robić, jeżeli je przestraszę. Dobra, już mi się nie chce walczyć z tymi kretynami. A, weźmiemy je tutaj, przestraszymy. Poleciały na dół. Dobra, zobaczmy. Wypadł. No, co prawda mogę je pozabijać, będę miał trochę więcej doświadczenia. I trochę many do dyspozycji. No kurna, musicie tu wychodzić, wypad. No. Jeszcze te beczki rozwalę. Może coś będzie, nie ma nic. Dobra. Teraz tu są jedne kruki. Następne są... Tu? Kurde, przy tej nic praktycznie nie widać. Dobra, rozwalimy te, co nam przeszkadzają. Naprawdę nie pamiętam, jak one się to nazywały. Nieważne, ważne, żeby rozwalić i mieć spokój. Okej. Że magia cienia mamy trochę za mało magii cienia, to magii cienia wchłonę. <laughs> Przepraszam za ten hałas analoga, ale niestety <laughs> muszę straszyć tak kruki. Także no <laughs> pewnie na nagraniu to będzie słychać jak najbardziej. Może trochę oddalę ten kanał, żeby nie było zbytnio słychać. Aha, i teraz jak uruchomię te, to powinny polecieć gdzieś indziej. Nie na to, bo tutaj już jest zajęte. Wygląda, że stada kruków nie lubią dzielić się swoimi słupami. No i co? Aha. A, przyleciały tutaj, no dobra. Mówię, gdzie one poleciały, w ogóle nie zwróciłem uwagi. Aha, zaparkuję teraz na tym kolesiu, czyli dobrze jest. Dobra, też możemy pominąć. Magia cienia i do przodu. O, unik. Dobrze, Gabriel, piękny unik. O, następny. Dobra, ale skoro jesteś podatny praktycznie na wszystko. O, 90, no pięknie. Z 5 sztylecików naraz, z tej fali. No całkiem nieźle. Co on tam robi? Nie wiem, co on tam robi. Dobra, wyłączę sobie na chwilę magię cienia, bo tutaj już niestety prawie mi spadła do zera. Okej, unik. Wow, co on zrobił? Au, nie bij mnie. O, na szczęście zrobił unik, bo by dostał w papę. Okej. I następny kombasik. Ło. No, nie bij mnie. Dobra.
Chyba będę musiał włączyć magię światła. A na chwilę, co prawda, ale... X, czyli kwadrat to u mnie. Pięknie. Dobra, mamy drugi kluczyk. No dobra, wiem, dawaj klucz. Dzięki. I teraz gdzie mamy nasze kruki? Gdzie one były? Tutaj są? Nie. Mhm. Tu ich nie ma. Tu też ich nie ma. Czyli muszą być tam tylko i wyłącznie. Kruki odleciały w inne miejsce. Dobra, goni, goń, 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 gonię. Nie tu, aha, tu odleciały, dobra, już je widzę. Najważniejsze, żeby ich nie zgubić. Wypad. Aha. Teraz poleciałyście tu, to was też od razu zgarnę. Teraz gdzie? A, znowu mamy dwa statka. Ciekawe, gdzie te polecą. Aha. Poleciały tam, a ja chciałem, żeby poleciały tu. Niedobrze. Teraz, żeby te nie poleciały znowu na ten słup naprzeciwko. Tylko żeby poleciały... Fuck, wiedziałem, że to się tak skończy. O, dobra, to w takim układzie spróbujemy teraz tak. Wsiądą tam, gdzie chcą? Chcę? Nie. Teraz spróbuję jeszcze raz. Tu, to one powinny polecieć do przodu. Zrezygnować i polecieć w prawo. No patrz, no. Nie chcą. Lol? No teraz złapał, jaki cham. Jak przedtem tu byłem, to w ogóle nie chciał złapać. O, nasz kolega. Lol? Kruki od razu przyleciały. Żal. Przyleciało trzecie? Oż ty. O, klejnot magii świata, zarąbiście. Czyli zostanie nam po jednym doładowaniu z każdego żywiołu, że tak powiem. Okej, pozbędziemy się tych knypków tutaj. Tak, wypełniono klejnot magii światła, wiem, wiem, wiem. A, czyli już wiem, jak wykorzystam te trzecie stado. Musiano polecieć je na wprost na tego kolesia praktycznie. A, czyli te dwa pozostałe będą musiały być zajęte. Stojaczki, czyli ten uruchomię. Wypad. I teraz tak, ten jest zajęty. Ten jest zajęty, czyli kruki powinny polecieć do przodu. Tak jest przynajmniej moje rozumowanie. No teraz zauważyłem, że w tą stronę, w którą jest zwrócony kołowrotek, ten tutaj, czy to jest koło, nie wiem co to znaczy. W tą stronę lecą kruki.
Czyli powinny, jak jest zajęte, są zajęte te dwa, dokładnie, tak. Wypadł. No, niestety. Magię cienia mam niestety zużytą trochę. Muszę tutaj się poratować w takim układzie magią światła. Naładować sobie życie. Bo nie będzie to zbyt łatwe. Dobra. W takim układzie zrobimy to tak. I użyjemy sobie wróżek, bo ich mamy aż zanadto. Ja czemu nie ten? Dobra. Wow. Co ja kombinuję? Nie wiem. Nie ten przycisk pewnie wciskasz, Nedved. No na szczęście mamy włączoną tą tarczę z wody święconej, to nie powinien mi nic strasznego zrobić. Koleś. Pięknie. I kwadrat. Tak jest. 3000 punktów. Aha, możemy coś kupić. Strach na wróble opuścił klucz. No zarąbiście, dzięki, dzięki, dzięki. Zagadka rozwiązana, jeszcze 1200. Super. Nie start, tylko select. Umiejętności, moce relikwijne. Lecimy w dół. A ostatni za 3,5 tysiąca. Odpychający podmuch. O, całkiem spoko. No już praktycznie wszystkie ulepszenia mam kupione. Okej, mamy 3 klucze, czyli musimy się wrócić na sam początek, który jest chyba tutaj, z tego co pamiętam. Tak? Mam nadzieję, że się nie zgubię przy okazji. Nie, chyba nie. Ja dobrze polazłem. Poszedłem tak. <laughs> Uff. No pokonanie tych trzech kolesiów no nie było zbyt trudne, ale też nie było zbyt łatwe. No i zagadka jeszcze po drodze, no takie połączenie bardzo mi się podoba. Taki mini boss. Mini trzech bossów, no niech będzie. Więc zobaczmy, co powie nasza baba Jaga.
Good. <laughs> Good. Now Baba put you inside the box.
What?
Close your eyes, or spell will blind you.
Wsadzi nas do tego, dobra.
Dum contra bestias fabulae.
Okej, no znalazłem wszystkie klejnoty, no, czyli bardzo mnie to cieszy. No, wysowisko żalu zostało ukończone. I wchodzimy do pozytywki w następnym odcinku, także mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, pamiętajcie o łapce w górę. Jeśli jesteś nowy na kanale, pamiętaj o subskrypcji. Ja jest Nedved, ze mną był Gabriel, a to była Castlevania Władcy Cienia. Do następnego odcinku. Cześć!